Witamy Was bardzo serdecznie. Na dzisiejszym podcaście jest z nami Mateusz z firmy LivePrice. Dzisiaj będziemy rozmawiać w troszkę innej formie, zdalnie, no bo jednak parę kilometrów do siebie mamy. Czołem Mateuszu, przywitam się od razu.
Cześć wszystkim.
Cześć, czołem.
Cześć, cześć, cześć.
Powiedz nam bardzo, <clears throat> może być w skrócie, czym tak ogólnie LivePrice jest?
To LivePrice jest ogólnie systemem, który służy do monitorowania automatyki cenowej.
Mhm.
W jednym zdaniu. Ogólnie narzędzie pomaga i reaguje automatycznie na zmiany cen konkurencji, zapewniając sobie przewagę poprzez pełną automatyzację zmiany ceny. Tak na bieżąco monitorujemy, w jakiej cenie są sprzedawane Twoje produkty, czy to na przykład na ceneo, czy na allegro. Wybierasz sobie, co system ma robić i sam dostosowuje ceny, żebyś miał zawsze najlepsze. W skrócie zwiększa sprzedaż.
Okej. A w takim razie na dzisiejszy dzień z tych portali, tych partnerów, z których korzystacie w tym momencie, co możemy monitorować tak naprawdę teraz?
Na ten moment możemy monitorować całe allegro, możemy monitorować porównywarki cenowe, między innymi ceneo, również wskazane sklepy internetowe. Tak, mamy możliwość napisania skryptów pod poszczególne sklepy, dzięki czemu możemy wyciągać dane ze wskazanych sklepów przez klienta.
Mhm, a też, znaczy SaaSowe te rozwiązania, czy też Presta, czy jakieś takie softy stricte do sklepów internetowych, WooCommerce i inne też, czy?
Tak, możemy monitorować jakby wszystkie CMS-y. Tak, nie ma ograniczenia, czy to jest SaaS, czy to jest Presta, czy WooCommerce, czy to jest w pełni dedykowany autorski silnik.
Mhm.
Tutaj nic nas nie ogranicza.
Okej. To w takim razie jak LivePrice zmienia ceny?
Wiesz co, tak?
Czy zawsze zmierza do tej najniższej, czy to działa według jakichś scenariuszy? Co możemy tak naprawdę z tym zrobić?
Wiesz co, masz różne możliwości. LivePrice nie jest systemem pudełkowym, więc dzięki temu możemy go dowolnie rozbudować pod każdego klienta czy pod każdą umowę. Standardowo otrzymujesz od nas taki pakiet scenariuszy, czyli zawsze na przykład walczymy o pierwsze miejsce, LivePrice potrafi wyrównać się do najtańszego, możemy też na przykład do wybranej pozycji, czy na przykład do wybranego sklepu. Możemy też to uzależnić od rentowności, tak, albo od sprzedaży, czyli jeżeli na przykład na produkcie masz 20% narzutu, to system ustawia cię w zupełnie innym miejscu, a jeżeli masz mniejszy narzut, to zupełnie inny. Samo w zależności od sprzedanych sztuk, czy w zależności od ilości, tak, na przykład sprzedaży tego produktu w sklepie. Także jest duża możliwość rotacji w zależności od tego, czy skąd mamy dane, bo jeżeli na przykład zepniemy się z ERP-em i tam mamy dane na temat zakupu, na temat narzutu, na temat sprzedaży, to od wszystkiego możemy uzależnić zmianę ceny.
Mhm.
W porządku. A jak wygląda to w kwestii takiej, która nas bardziej interesuje, czyli automatyzacji? Bo mamy do was w sumie jedną integrację do Comarcha XL, gdzie wysyłamy tak naprawdę waszego, aktualizujemy ceny z waszego feeda. Planujemy też pewnie inne ERP i pewnie będziemy jakoś to cały czas rozszerzać. A są jeszcze jakieś możliwości, nie wiem, do pliku, czy w jakiejś formie, żeby wyciągać te dane od was, żeby móc je aktualizować gdzieś tam na bieżąco, jeszcze w systemach tych wewnętrznych?
Tak, wiesz, jeżeli my nie jesteśmy w stanie bezpośrednio się na przykład wpiąć do sklepu, bo sklep jest na przykład zamknięty, to wtedy na przykład jest możliwość wygenerowania pliku właśnie takiego wynikowego, z którego wasza wtyczka korzysta i dzięki temu łączymy się właśnie z Comarchem XL. Mamy też możliwość na przykład przygotowania dedykowanego raportu, dedykowanego pliku wynikowego, umieścić go pod wskazanym adresem, na przykład na serwerze, tak? Więc tutaj też jesteśmy w pełni elastyczni, możemy to dostosować w zasadzie do wymagań klienta.
Okej. To w takim razie załóżmy, rozpoczęliśmy już pracę, działamy sobie jakiś czas i chcemy wygenerować raporty. No bo jednak musimy opierać te wszystkie nasze działania najlepiej na jakichś twardych danych po tym i gdzieś przydałoby się to wszystko zraportować. Czy możemy tutaj generować sobie raporty z naszych działań, z tych, gdzie zmieniliśmy ceny, jak to się dzieje i tak dalej.
Tak, wiesz, to w LivePrice możesz standardowo wygenerować raport, w którym są wszystkie Twoje produkty, wszystkie ceny, wszyscy konkurenci. Możemy dla Ciebie przygotować raport dedykowany, na przykład na temat wybranych konkurentów, różnic w cenie pomiędzy Tobą a tym konkurentem. To wszystko zależy, jakie dane tak naprawdę chciałbyś analizować, tak? Jakie dane chciałbyś poddawać dalszej obróbce. No bo nie każdy konkurent, jak na przykład mamy w przypadku Allegro, że jeden produkt sprzedaje 300 czy 400 sklepów, nie każdy z nich jest twoim konkurentem. Możesz sobie wybrać na przykład i śledzić się lub wyeliminować tego jednego.
Okej, czyli to wy po analizie takiego klienta i jego potrzeb dobieracie czy to produkty, czy to ceny tych produktów i to wy ustalacie ten przedział tych cen do raportowania klientowi, czy...
Tak, każdy LivePrice przed wdrożeniem, no po rozmowie właśnie z specjalistą do spraw sprzedaży jest dostosowywany indywidualnie do klienta. Jest jakieś założenie takie standardowe, natomiast tak naprawdę nie ma dwóch takich samych systemów podpiętych do różnych klientów, tak? Jakby nikt nie kupuje tego samego, każdy ma zupełnie inne założenie cenowe, z innego, bo na przykład mogą być wprowadzane zupełnie z innego poziomu ceny minimalne, zupełnie inaczej one się mogą kształtować, inne narzuty mogą do tego być brane pod uwagę, albo zupełnie z innym konkurentem chce się mierzyć.
Mhm.
Okej. Okej. Czyli to też nie jest takie proste i też wymaga pewnej wiedzy już <laughs> z waszej strony. No wiadomo. Nie może to być tak.
Generalnie LivePrice jest bardzo prostym, łatwym, przyjemnym systemem.
<laughs>
Tak? Chodzi o to, żeby zwiększyć sprzedaż poprzez właśnie modyfikację ceny.
Okej.
No, jak pokazują, sam wiesz pewnie raport Gemiusa za ostatni 2019 rok, 82% użytkowników zadeklarowało, że wybierają produkt, który jest najtańszy lub najtańszy z dostawą.
Mhm.
W zasadzie poza ceną na nic innego nie zwracają uwagi.
Okej. Czyli tak naprawdę tylko się na tym w tym momencie skupiać.
Tak. Jeszcze w czasach pandemii, gdzie na co dzień musimy robić praktycznie rzeczy, kupować przez internet, coś, czego nigdy do tej pory nie musieliśmy kupować, tak?
Mhm.
Czyli na przykład karma dla zwierząt, gdzie bez problemu musimy iść do sklepu zoologicznego, teraz musimy to zamówić przez internet, czy sklepy znowu są otwarte, tak? Ale łatwiej jest to zamówić przez internet, to tylko i wyłącznie cena czyni cud.
<laughs> Dobrze. Okej. To w takim razie co dalej? Co Amazon? Google Shopping? Jak to? Jakie macie plany? No bo wiem mniej więcej, jak to działa, tylko teraz pewnie trzeba się rozwijać jeszcze na pozostałe platformy, żeby tą rzeszę klientów sobie budować, no bo to jednak jeszcze troszkę zostało, nie?
Tak. Tak, no jeszcze trochę zostało, słuchaj, jest jeszcze cały Amazon przed nami, no czekamy na oficjalne informacje, czy Amazon kiedy dokładnie i czy wejdzie do Polski, tak, no bo to czy powiedzieli, że wejdą, kiedy, nie wiadomo. Jest jeszcze przed nami Google Shopping, no są jeszcze nasze kraje, nasi kraje, tak, kraje, z którymi graniczymy, tak, czyli na przykład Niemcy czy Czechy, Słowacja, gdzie też są takie porównywarki cenowe, także jest w zasadzie co monitorować i gdzie wychodzić dalej.
Mhm. Masz już jakieś przemyślenia co do wejścia Amazonu do Polski? No bo to jest ciekawy temat. To tak łatwo. U nas jest dalej Allegro, klapki na oczach i lecimy tylko i wyłącznie tam. A tu nagle taki konkurent, przede wszystkim konkurent z dużą kasą, który jest w stanie tutaj się pokazać. Pytanie, jak długo będzie w stanie to robić, no bo jednak eBay też kiedyś próbował i to przeszło troszkę bez echa.
Wiesz co, ciężko, to wszystko zależy od tego, jakie Amazon da zniżki, da rabaty, czy jaką będzie prowizję od sprzedaży pobierał od sklepów internetowych, tak, które będą chciały tam sprzedawać.
Mhm.
Jeżeli zrobi się dużo bardziej konkurencyjne od Allegro, które cały czas podnosi jednak tę prowizję, no to myślę, że jest spora szansa, że uda im się na dłużej zagościć na naszym rynku. Jednak w świadomości Polaków, wiesz, jak sam wiesz, na Allegro produkty są często droższe w sklepach internetowych, a jednak około 90 chyba 2%, jak dobrze pamiętam, użytkowników, którzy odpowiadają na to, gdzie robią zakupy, jeżeli myślą o zakupach internetowych, wybiera na pierwsze miejsce Allegro.
Mhm. To prawda.
W naszej świadomości jest tak głęboko już zakorzeniony ten portal, że może być ciężko z tym walczyć.
Mhm.
I to będzie największe wyzwanie dla Amazona, przez reklamę i marketing zmienić właśnie nawyki konsumentów w Polsce. Jeżeli to zmienią, to naprawdę osiągną wielki sukces.
No właśnie. Pytanie, ile to będzie trwało? Czy się nie będą musieli poddać tak jak eBay kiedyś?
Nie no, pieniędzy nie zabraknie.
<laughs> No im raczej nie. Im raczej nie. No dobrze, co? Chyba wiemy wszystko mniej więcej. Chcieliśmy ogólnie naszym widzom przedstawić, jakie są jeszcze możliwości, że nie tylko tak naprawdę synchronizacją stanów i wysyłaniem zamówień i innymi takimi podstawowymi działaniami internet i sprzedaż w sieci żyje. Też jest coś takiego jak automatyzacja cen i tak naprawdę ich monitorowanie i automatyczna ich zmiana. Naprawdę wiele, wiele, wiele innych możliwości związanych z tym. I wyprzedzanie konkurencji w wielu aspektach, jeżeli chodzi o ceny, tak jak mówiłeś o badaniach, gdzie ponad 90, tak? 90%, 82% ludzi patrzy tylko i wyłącznie na cenę, więc pewnie większość z was.
82.
Także warto na to zerknąć, warto sprawdzić. I dziękuję ci bardzo, że wpadłeś do nas.
Dziękuję bardzo również.
<laughs> Krótki, szybki materiał, mniej więcej wprowadzający. Może kiedyś troszkę innym tematem jeszcze przyjdziemy i spróbujemy pogadać. I żegnam się z tobą. Dzięki ci bardzo i będziemy
Dzięki bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.
do zobaczenia. Będziemy w kontakcie. Pozdrawiam.